Nazywam się Wojciech Sobierajski, jestem trzykrotnym wicemistrzem świata. Jest godzina północ czterdzieści pięć i za piętnaście minut zaczynam swoje kolejne wyzwanie. Muszę wejść na pięciometrową linę pięćset razy. Mam dziesięć godzin limitu czasu, czyli do jedenastej rano powinienem się wyrobić.
Na razie to jest dla niego czysta przyjemność i zabawa. Nie ma na razie żadnych jeszcze, nawet nie jest zmęczony, tętno nie jest podwyższone. No, po prostu teraz odpoczywa, można powiedzieć, bawi się tym. Zobaczymy, jak będzie potem.
Czujesz, że zrobisz rekord?
Nalajcie. Tylko zwycięstwo. Jeszcze czterysta trzydzieści dziewięć powtórzeń.
Po dwusetnym wejściu już mu się zrobiły pęcherze na dłoniach i mu lina strasznie obcierała tą lewą stopę. Także miał taki kryzys, zupełnie inne już te ruchy wykonywał. Pierwsze wejścia były bardzo dynamiczne, widać, że oszczędzał energię. Te wejścia były takie no bardzo szybkie. A już po dwusetnym wejściu zaczął się odchylać do tyłu, właśnie plastry na pęcherze. Ta stopa też go bolała i no już wiedział, że no będzie walka z bólem do samego końca. Ale on chyba to lubi, bo ten ból po prostu powoduje, że <laughs> jeszcze bardziej chce, chce to zrobić, ten rekord. No.
Najgorzej obrywa skóra na dłoniach. Mam rękawiczki szóstą parę na sobie. Pięć par zajechałem, a tej szóstej nie zdejmuję, bo wiem, że tam po prostu pod spodem jest masakra. Nie chcę tego widzieć i jak zdejmę te rękawiczki, to już nie dam rady ich założyć. Cóż robię do końca w tych od mniej więcej tego właśnie trzysta trzydziestego powtórzenia.
Chodzi o to, że chłopak po prostu spełnia swoje marzenia. No, to jest najpiękniejsze, co może być. Stawia sobie cel. Czasami wydaje się zupełnie nieosiągalny i go osiąga. No więc pokonuje własne słabości, ból.
To, że byli tutaj moi bliscy, moja rodzina, moi przyjaciele, znajomi, to oczywiście pomaga niesamowicie, szczególnie w nocy, te najtrudniejsze godziny, ta trzecia, czwarta, piąta, kiedy jest ciemno za oknem. Włączyłem radyjko, ale nie było takiej chwili, żebym był sam. Cały czas ktoś przy mnie był, cały czas ktoś mi pomagał, podawał wodę, zawiązał buta, rozmasował. Nawet po prostu to, że był, nie musiał nic mówić, to dawało takiego dobrego kopa i nie pozwalało się poddać.
pięćset razy Wojtek Sobierajski bije rekord Polski. Gratuluję, Wojtek. Zapisujemy pięćset powtórzeń. dziewięć godzin czterdzieści dwie minuty. Wojtek Sobierajski.
My oczywiście wystawiliśmy też kursy na jego osiągnięcie. Tutaj Wojtek wyrobił się w czasie dziewięciu godzin trzydziestu ośmiu minut, więc wszedł w ten najniższy próg poniżej dziesięciu godzin po kursie jeden czternaście. Myślę, że kibice, którzy wierzyli w to, że mu się uda, są zadowoleni.
Wyzwania są z góry już zaplanowane, ale nigdy ich nie zdradzam w poprzednim miesiącu, więc jeszcze musicie troszeczkę poczekać.